All through the history of mankind, there have been countries who have fallen into deep darkness.
Na przestrzeni dziejów rodzaju ludzkiego niektóre narody popadały w całkowitą ciemność.
This darkness begins to feed off itself, to mutate, going from wickedness to the unspeakable.
Ciemność ta zaczęła karmić się sama sobą, ewoluować i poprzez swoją podłość stała się odrażająca. To jest właśnie Kolumbia, jaką zna świat.
This is the country of Colombia that the world knows.
Ale jest też druga strona tego kraju, o której świat nic nie wie.
There is another side to Colombia that most of the world does not know.
Jest ku temu powód, który do tej pory pozostawał w ukryciu.
There is a reason for this that until now was hidden.
I always ask uh, my God to give me light for me to make uh,
Zawsze proszę Boga, by dał mi światło, bym popełniał jak najmniej pomyłek w rządzeniu krajem.
the fewest possible mistakes.
Es un, un país, un pueblo y unos soldados de tierra, mar y aire.
Kolumbia i jej siły zbrojne tworzą kraj, naród i żołnierzy, którzy mają silną wiarę w Boga.
Cuando usted escucha los diferentes himnos, si Dios está con nosotros, ¿quién podrá contra nosotros?
Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
We know very clearly, without God, there is no future.
Bez Boga nie ma przyszłości.